Kochani, Adwent to jest czas, tak jak mówimy, przygotowania, oczekiwania na przyjście Pana. Pierwsze oczekiwanie to Stary Testament, cały Stary Testament, oczekiwanie na przyjście tej odrośli, która wyrośnie z Dawida, z pokolenia Dawida, oczekiwania, że przyjdzie Mesjasz. To się dokonało w Chrystusie. On przyszedł. Więc teraz nasze oczekiwanie adwentowe w tym pierwszym znaczeniu to jest oczekiwanie na święta Bożego Narodzenia, aby Chrystus przyszedł do mnie na nowo, na nowy sposób, z nową mocą, aby odnowił to wszystko, co jakoś obumarłe, co jakoś chore, co jakoś poranione. A więc chcę teraz otwierać moje serce, otwierać się cały przez te 4 tygodnie i przygotować na to, że On przyjdzie na nowy sposób. To też jest oczekiwanie na przyjście Chrystusa w czasach ostatecznych, na tak zwane drugie przyjście, paruzję, która dokona się u końca czasów, ale dla każdego z nas dokona się też w naszej śmierci. I wreszcie jest to też oczekiwanie na to, by Chrystus przyszedł do mnie dzisiaj, tu i teraz, aby teraz przychodził ze swoją uzdrowieńczą mocą, teraz też w tej Eucharystii. A więc wołamy, tak jak na początku tej Eucharystii śpiewaliśmy, przyjdź Panie Jezu, Maranata, to przyjdź w święta, przyjdź na końcu czasów, przyjdź w mojej śmierci, przyjdź teraz. Teraz napełnij moje serce, teraz je otwórz. Jak więc ma wyglądać to oczekiwanie? Dzisiaj Jezus w Ewangelii zapowiada to przyjście ostateczne u końca czasów i wtedy mówi, będą znaki na słońcu, na księżycu, na niebie. Ludy będą mdleć z przerażenia w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, ale gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy. A więc to jest pierwsze wezwanie na Adwent. Nabierzcie ducha i podnieście głowy, żeby przywoływać Ducha Świętego na moje życie, na to wszystko, co teraz jest dla mnie ważne, dzisiaj, na to, co przeżywam i aby podnieść głowę. Gdy słyszymy o tych niebezpieczeństwach na naszej wschodniej granicy, chcąc nie chcąc, jakoś to nas przygniata i ta głowa opada. Kiedy wokół Osiągamy szczyt kolejnej fali pandemii i wiemy, jak wielu ludzi choruje wokół, a niektórzy umierają. Znowu ta głowa też ma tendencję, aby się pochylać ku ziemi. Kiedy słyszymy, że inflacja rośnie, a więc, że pieniędzy będzie mniej, a prąd będzie droższy, znowu głowa próbuje się opuścić. A Chrystus mówi, podnieście głowy. Podnieście, bo zbliża się wasze odkupienie. To znaczy nadchodzi On, nadchodzi Chrystus, Mesjasz i Zbawiciel, ten, który chce przemienić moje serce. Również wtedy, gdy pandemia wzrośnie lub zmaleje, również wtedy, gdy rzeczywiście mogę mieć mniej pieniędzy w portfelu i mogą mnie martwić różne rzeczy, On chce przyjść i uzdrawiać, chce przyjść i napełniać. A więc zobaczcie, nabierzcie ducha, podnieście głowy. To pierwsze. Ale dalej uważajcie na siebie. W jaki sposób? Aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Aby wasze serca nie były ociężałe, bo kiedy serce jest ociężałe, nie chce przyjąć miłości, nie chce dawać miłości. A więc wskutek obżarstwa, to znaczy nadmiaru, nadmiaru tego, co gromadzę. To może być pożywienie, ale to mogą być pieniądze, to mogą być dobra materialne. Próbuję się obeżreć tym, co możliwe do zdobycia, ale wtedy moje serce zaczyna być uwiązane do tego, co zdobywam. Na skutek pijaństwa to oczywiście może być hulaszczy tryb życia, ale to mogą być też różnego rodzaju znieczulacze, które próbujemy zastosować na nasze życie, niezależnie czy to jest alkohol, czy narkotyki, czy nadmierna ilość pracy, czy inne rzeczy. A więc chce Chrystus, abyśmy uwalniali serce, aby ono było wolne do miłowania i do przyjmowania Bożej łaski. I aby nie było ociężałe na skutek trosk doczesnych. Każdy z nas swoje troski ma. Oprócz tych wspólnych, które na początku wymieniałem, każdy ma jakieś swoje troski tu i teraz, dzisiaj. I teraz Chrystus mówi, razem z tymi troskami, pomimo tych trosk, ja chcę Twoje życie napełnić, ja chcę Twoje życie odświeżyć, odnowić, chcę Ciebie uświęcić. Zobaczcie, zapowiedź z nadzieją, zapowiedź z obietnicą, że Chrystus chce przyjść. Ja tylko mam uwalniać serce, aby było wolne dla Niego, aby było otwarte dla Niego. I dalej czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie. Czuwajcie.
Zobaczcie, jak często mówimy, że ten czas tak pędzi, że to tak od niedzieli do niedzieli, albo jak niektórzy mówią, od pierwszego do pierwszego. I teraz Chrystus mówi, nie pozwól, by to życie tak ci uciekało, ale abyśmy byli czuwający. Aby być czuwającym, potrzeba modlitwy. Czuwajcie i módlcie się. I teraz w jaki sposób się modlić? Jeden z tych sposobów dzisiaj proponuję psalm. Módlcie się, to znaczy oddajcie serce, oddajcie życie Panu Bogu, bo On je może przemienić. Tam padają takie słowa ufności wobec Boga, że to On wszystkiego może dokonać. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. A więc kiedy staję do modlitwy, żeby powiedzieć: Panie, w Tobie jest moja nadzieja. Tobie ufam od młodości. Ty możesz mnie poprowadzić. Daj mi poznać Twoje drogi. Naucz mnie, poprowadź mnie. Ty wiesz, co jest najlepsze dla mego życia. W Tobie jest moja nadzieja. I dalej psalmista mówi: dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom, pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich. Zobaczcie, wskazuje, pomaga, uczy. A więc ja staję przed Bogiem nie jako bohater, który czegoś mogę dokonać, ale staję przed Bogiem i mówię: Panie, Ty dokonaj we mnie tego, czego ja nie potrafię, czego nie mogę. Ty jeden możesz przemienić moje serce. To jest to oczekiwanie. Oczekiwanie na Boże Narodzenie, oczekiwanie na przyjście Chrystusa wtedy, kiedy On zechce. Na to, aby przychodził dzień po dniu do mnie, aby dzień po dniu mnie pocieszał, aby dzień po dniu otwierał, poszerzał moje serce. Teraz zobaczcie, święty Paweł w liście do Tesaloniczan mówi wprost: Pan niech pomnoży was, niech spotęguje miłość waszą nawzajem do siebie i do wszystkich. Pan niech spotęguje miłość. I dalej, aby wasze serca były otwarte, aby zostały w nienagannej świętości. A więc Pan niech sprawi, by spotęgowała się miłość, by wzrosła świętość. I tak jak na koniec mówi święty Paweł, stawajcie się coraz doskonalszymi. To jest zaproszenie, kochani, na ten adwent, ale też na dzisiaj.
Zobaczcie, że kiedy stajemy w Eucharystii, to właśnie tu jesteśmy w czuwaniu i w oczekiwaniu. Co mi Bóg chce powiedzieć? Co chce powiedzieć przez swoje słowo? Co chce sprawić we mnie, kiedy przychodzę do Eucharystii i przyjmuję Jego ciało i krew i mówię amen. Amen, niech mi się stanie, ale niech mi się stanie to, co Ty, Boże, chcesz, a nie to, co mi się wydaje najlepsze dla mnie. Przemień mnie teraz, w tej Eucharystii, dzisiaj. Udoskonal mnie, uświęć mnie, pomnóż moją miłość do Ciebie, Boże, i do moich braci. Kochani, zaproszenie do czuwania, do oczekiwania, nie na święta, ale na Chrystusa, który chce przyjść w te święta, ale który chce przejść przez cały Adwent i który chce przychodzić do mnie dzień w dzień i minuta po minucie. Prośmy Boga, żeby On otwierał nasze serce, żeby On to serce przemieniał i napełniał, abyśmy faktycznie oczekiwali, pragnęli, abyśmy Go przyzywali. Przyjdź, Panie Jezu, dziś przyjdź w te święta, przyjdź na wieki. Amen.